Witam wszystkich. Ojejku, ale głośno powiedziałem. Tak mi się wydawało. Prawie że krzyknąłem tak przez przypadek. <clears throat> W kolejnym odcinku zagramy w Ultima Underworld dwa. Ojej! Coś ty za jeden? Warrior. To jest beznadziejna arena ognia. Na pewno nie będę chciał tu walczyć. Kurde, jak tu można walczyć w ogóle? Przecież tu się za cholera nie da. Też będę wybierał ziemię, chyba że tylko raz można wybrać ziemię, a potem trzeba inne. Dobra. Teraz będzie arena powietrza. Cóż my tu mamy? O nie, ale to też jest y, nieprzyjemne. No, nie będę tam na dół złaził, ale tam widzę takie kółeczka, wy też widzicie. Prawdopodobnie jak się wlezie na takie kółeczko, to zostanie się wyrzucony w powietrze. I kurde, jak można walczyć w takich warunkach? Oraz jakieś czerwone, coś jeszcze tutaj jest. Platforma. A tam widzę jeszcze jakieś chmurki. Dobra. I jeszcze... O, coś mam w oku, sorry. Przy okazji się kawy napiję. Jeszcze została arena wody, no to... No to prawdopodobnie będzie woda, nie? Ale sprawdzimy, jeśli ją znajdę. Ty, tr, t, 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 o, jest. Znaczy, o kurczę. A nie, to jest lód! I, do, i woda też przy okazji. Ciekawe, jak się przeciwnicy zachowują na lodzie, czy też się ślizgają jak cholera. Dobra, nie będę tam łaził. Nic tam na pewno ciekawego nie ma. I czas się normalnie rozejrzeć po tym miejscu. Na razie jedyna wskazówka, a cóż to, mag. Nie, znaczy warrior niby, ale... Czyli... Kurczę, nie mam życia. Wiecie co? Wypiję sobie napój uzdrawiania jakiś tam. Jeszcze jeden napój uzdrawiania, gdzieś tu mam. Żółte to są napoje uzdrawiania. No dokładnie, ten jest nad... To by się zgadzało, to co kiedyś tam mówiłem. Dobra. Czas na tradycyjną eksplorację, tylko w którym kierunku sobie pójdę. Tu mamy te trzy areny w całym centrum najwyraźniej. To ja pójdę na zachód. Ło, co to jest?
This world is mine. Do you like what you see?
To żeś powiedział, kurde, Guardian, ten świat jest mój, podoba ci się? Pokazałbyś swoje zęby lepiej, to by się zaczęli z ciebie ludzie śmiać, także dobra. A tutaj mamy Dream Herb, czy jakoś tak? A już to chyba wziąłem. Oj, to sporo tego mam, więc nie potrzebuję. Ta roślinka, która rośnie na miejscu, gdzie... O! Hall of Losers! Czyli właśnie tutaj resztki wrzucają. Coś tutaj jeszcze pisze, ciekawe. Doorstack Rules! Doorstack Rules.
What? Mot... Mot... Gotha Lives. Ktoś tam... To nie powiem. Zaraz. Mot... Gotha? Coś kojarzę tą nazwę. Z? Zorro? <laughs> Czy co? Tak, Hall of Losers. I Dors tak rządzi. Co tam było? Dobra, na razie żaden wojownik mnie nie zaczepił jeszcze. Dobra, nie wiem gdzie idę. Oj! Co to, szczur chyba mnie atakuje. A, szczur to... Pff, właśnie. Komentarz jest zbędny. Dobra. Pewnie znając życie to właśnie trafię na początek, co? Albo nie. Okej. To ja pójdę tędy na przykład. Co te pomieszczenia tych dziadów, tak? Mieszkają w takich warunkach fantastycznych. Zobaczmy, rozejrzymy się. Może trafię na jakiegoś dziada, który ma imię. Tu nic. Kolejne pomieszczenie, tylko śpiwór. Masz imię? Nie masz. Ta kobieta... O. A, nie będę tego... Albo dobra, otworzę, zobaczymy, co tam masz. Ups. Zostałem rozłoszczona przez to. Nie wiedziałem, że otwarcie... Ojejku. Ała. Pudełka otwarcie powoduje, że się wkurzają. Ała, kurde, cwana, dobra jest. To może być... Ej, co, coś mnie z tyłu bije, kurde? Jeszcze tu dziad mnie bije. Cholera, co to, rodzinka jakaś? Ile was będzie mnie teraz atakowało? Mam nadzieję, że nie cały świat, bo kurde, to będzie trochę bez sensu. Będę musiał wczytać, <laughs> bo trochę... Czy ten koleś wali pięścią albo rzuca we mnie kamieniami? O co chodzi? Du, du, du. Nie mam zdrowia, prawie nie żyję. Aczkolwiek może uda mi się zabić tą... Nie uda mi się. Ło, przeżyłem. O, na pół zdrowia, ciach! Oj, dużo mi to dało, znaczy uratowało mnie w sumie. No gincie... Nie, no ja zginąłem, dobra. What the... Błąd w grze. Albo jakiś bug po raz pierwszy w historii. Jak tam z czasem? Aha. Ech, to, to nie... A to niespodzianka i ciekawe, gdzie ja ostatnio zapisałem. Pewnie znając życie to strasznie dawno, co? Albo po walce chyba powinien mieć zapisane. Niech to szlak, wiedziałem, że jestem... Jeszcze na... jeszcze bez tego. No, zarąbiście, no. Dobra, pierdziel, nie będę teraz tego w... Ten... Once again, wszystko... Ty.
Tyle. Trochę skrócona rozmowa z tym... Ja pierdzielę, ale do dupy. I znowu walka z tą kobietą, tak? Jeśli na nią trafię. Teraz jeszcze raz to szybko zrobię. Ciach! Dawaj. Dawaj na ring. Co? Ach kurde, wybrałem jakąś durną... A, bo to ona mnie wyzwała. Albo nie wiem zresztą. O, to był błąd chyba. Gdzieżeś jest? A to będzie niesprawiedliwe. Bo ona się nie ślizga. A nie, też się ślizga. <laughs> Do wody wpadnę, do wody cię wepcham. Patrz jak ci to... Nie, nie wepcham. Do wody wpadaj, kurde. Chain call mi... Cholera jasna. Nie, da się walczyć, no. Chociaż trochę się upośledzona ta walka. Ale ona też ma problem. Ej, poszło mi, kurde... Prawie, że lepiej, no. Co ciekawe. Z zupełnym... Nie wiem jakim cudem. O, i teraz stąd nie wyjdę. I teraz, kurde, mam zapisać, halo. Jak mogłem nie zapisać wcześniej? To jest bardzo mądre z mojej strony. Nauczkę mam. Ale przynajmniej ten. Nie popełnię te... Nie wpadaj tam. Jak stąd wyjść, cholera? Nie popełnię tego błędu i nie, we... nie będę otwierał cudzych pudełek. Nie. Dobra, tutaj mamy arenę ziemi. Przejdę sobie, żeby to mieć na mapie. Tak odrobinkę chociaż. Jedyna normalna arena. Oj, co to jest? Nad trybunami, można powiedzieć. No dobra. A tutaj było przejście do areny ognia. To tutaj będzie przejście do areny powie... powietrza. C. Dobra. Jeszcze tylko sorry, po prostu muszę mieć to zaznaczone na mapie, jakem Rafał. Poza tym, tak żeby chociaż te gra... obwódki tego miał tak mniej więcej, żebym się orientował. No i tak... No tu jeszcze powinien sobie przejść, to bym miał takie fajne kwadraty cztery. To jest jakieś mniejsze nawet. Ta arena wody. Dobra, znowu tylko sobie przejdę na południe, żeby obejrzeć to pomieszczenie jeszcze raz, żeby mieć też zaznaczone na mapie. Tak mniej więcej trochę. Okej, szczur, który mnie pewnie zaatakuje zaraz. Dobra, i mogę kontynuować w końcu eksplorację. Po moim poprzednim failu, można powiedzieć. Pamiętajcie ludzie, nie otwierajcie tam pudełek innych. A tu jest ten szczur.
Przynajmniej nie jak widzą, nie jak patrzą. I chyba na tędy właśnie poszedłem ostatnio. A nie teraz nie zupełnie, trochę się pogubiłem. O, goblin. Masz imię? Dobra, zrobię sobie przerwę, bo nie wiem w sumie ile ten odcinek trwa. Także do usłyszenia w kolejnym odcinku. Nareszcie będzie jakiś normalny odcinek, mam nadzieję, bez jakichś głupich błędów moich. A ten dziad mnie wcześniej biłem się z nim. Dobra, do usłyszenia w kolejnym odcinku. I z tą kobietą się biłem. No. Na razie.